Hejka, dzisiaj będziemy grać w Uciekaj z więzienia Barry'ego? Czy jak to tam? Dobra, lecimy. Na rurach. Po rurach. I się spadnie zaraz. Ogólnie pamiętam, jak byłam mała i grałam w to i nie umiałam przejść tamtego levelu, tego pierwszego, ani tego, jak tamten już przeszłam, to to w ogóle było coś. Ale jak tego nie umiałam dopiero przejść, y, no wiem, <clears throat> i się zawsze przy tym wkurzałam. Musimy go wyminąć. Zostaw mnie, zostaw mnie. Idziemy. O nie! Spadłam! Goni mnie! A, goni mnie. Pomocy. Dobra, mamy to. I rozumiecie, tak spaść prosto na niego? Wiecie, sobie idziecie po tych rurach, a on jest nad wami i nagle na niego spadacie. Kurde. Ja ogólnie mega szybko przechodzę takie obby. Więc ten film za długo może nie trwać. No, ja nie umiem. A. O. <gasps> Jesteśmy. Co jest? Jak tu się pozmieni... Ej, zepsuli tą grę. No tak szczerze, zepsuli mi ją. Ja wolałam starą. Strasznie mi ją popsuli. Ona się strasznie zepsuła. No, ej, no nie. Jestem zła. Wolałam starszą wersję. Kiedyś serio było fajniej. No, zostaw mnie.
Ej, to są chyba jakieś żarty. Przecież tu kiedyś była lawa nad tym. Tu też zmienili. Ej, a tu też... Jak mi zmienią Coca-Cola, to jest, będę bardzo zła. Mają szczęście. Jakby mi zmienili moją Coca-Colę, to nie, to nie wiem. Ui, ui! Patrzcie. Ja nigdy nie miałam przejść tego levelu, bo jak tam, tam już się nauczyłam przechodzić tamte levele, to nigdy nie miałam tego przejść. Serio, nigdy, jeszcze nigdy mi się nie udało dotrzeć do... pokonać ten level, ale teraz serio już umiem. Chyba. Bo dawno w sumie nie grałam w tą grę. I serio, ja pamiętam, jak ona była dużo inna. Lepsza. A nie jakieś. A. No nie, o nie! No ostatnim. No. Dawaj. Idziemy. O nie, o! Co to było? Dalej lecimy. Dobra, i teraz tylko się nie wywalić na ostatnim. Dobra. Idziemy dalej. Ja takiego mam skina. Idziemy. A drabinę tu trzeba przecież wziąć. No tak. To było przecież tu. Czy tu? Okej, nie komentuję. Ej, ale kiedyś to było z pierwszej kamery, co nie? Że tylko było, było można wybrać. Pierwsza kamera lub druga. Serio, kiedyś było inaczej. Strasznie się Roblox zmienił. Ale chociaż tych kilku levelów nie zmienił. Mam taką nadzieję. Oj, oj, idę. Go. Uj. Nie, to było w ogóle inaczej. To były rury. Jestem zła. To było co innego, co nie? Poczekajcie. Kiedyś takiej animacji nie było. Serio. Mega marudzę na to, bo wolę starą wersję.
Sorry, że ja tak marudzę, ale mogli mi tego nie zmienić. To bym nie marudziła. To bym w ogóle nie marudziła. No ale niestety. Zmienili, to mam ze swoje. A spadłam. Ja pierdolę. Lecimy. Ui. Ui. Tam nie było schodów? O, nienawidzę tego levelu. Nigdy go nie umiem przejść. Bo kiedyś mi to kolega przeszedł tam ten level. I jak tutaj byliśmy, to ja nie umiałam tego przejść. No szczerze, to było dla mnie za mocne. I wtedy mi to wszystko kolega przechodził. Bo ja nie umieć, ja nie umieć, ja nie umiałam. O nie, umarłam, o nie, kurde. No! O nie! Co się stało? Przecież tam było normalnie przejście. Strasznie utrudniają tą grę. Mm-mm. No nie, dawaj, dawaj Maja, lecisz. Go, go, go! Prawie bym zleciała. Dawaj! Co jest? Udało nam się, jej. No i tu skaczemy. No inaczej to wyglądało, ale okej. Leciało się do góry. Ej, ej, nie umiem. Pomocy, ej, bo nie umiem. Ja nie... Jak tam wskoczyć? Poczekaj, o tak.
No nie spadłam. O nie, nie lubię go. Niech sobie odejdzie. Idź. Biegniemy. A, no nie bij mnie! Co we mnie rzucasz donatem? To może ja tu przyszłam na lunch? No, chłopie! Chłopie! Gdzie ja jestem? Help me. Zostaw mnie. Hehe. Ze mną nie warto zadzierać. I co, że straciłam pół życia? Trudno. Ui! Wow, wow, wow! O kurde. Ale mną miota. A nie, to, to sorry było. A nie, tam też się leciało. O nie, o nie. O, no przecież ja byłam wtedy to dobra. Nie wiem, co się ze mną dzieje, okej? Jej, przeleciałam to. Dobra, moje ulubione deski. Ale ja mam patent. Mam nadzieję, że mój patent mnie nie zawiedzie. A nie mogę jej wziąć. Ej, bez sensu. Kiedyś mogłam wziąć. Hmm. Nie dolecę. Oj, też nie doleciałam. Proszę, proszę nie komentować, co ja chcę zrobić. Co się ze mną stało?
Kurde, będę próbować, dopóki nie uda mi się. Może mi się wcale nie uda. O nie, trochę za blisko podeszłam. O, udało się, widzicie? Nie w ramiona. Ja mam przecież mało H P. Nie. Zostaw mnie. Jest, udało się. Z tak małym H P. Ale udało się. I co mi się w ogóle stało? No, proszę, tutaj moje tanie szczęścia, że udało mi się. Jedziemy, o nie. Nie, nie lubię tego. Ui! Uciekamy! Idziemy na Maka, zajedziemy. Co tu mamy? Przyjechać prosto, jedziemy prosto. O nie! Tak nie jedziemy, bo przepaść tu jest. To tu wiesz, zatrzymam, zatrzymujemy się na Maka. Kto chce Maka? No, jakaś opuszczona. Ty, tam jest gazolin! No cóż, idziemy. Co jest? Czemu ja tu nie mogę? Moją, że moją magiczną... O nie, spadłam. I będzie tu helikopter, helikopter, parakopter. My uciekamy, goodbye. Nie chciałam się i polecieć. No ale dobra. No i to na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa!